Spójrzmy na zadanie kolejne. Na początek chcemy sprawdzić, czy taki ciąg dany takim wzorem będzie geometryczny, czyli w jaki sposób to robimy. Otóż musimy sprawdzić, czy Q będzie stałe nasz iloraz dla każdego n należącego do zbioru liczb naturalnych dodatnich. Czyli na początek wyznaczamy a n plus jeden, czyli w miejsce każdej literki n tutaj do wzoru funkcji podstawimy n plus jeden, czyli mamy pięć przez dwa do potęgi n dodać jeden, a następnie chcąc wyznaczyć q, to musimy wykonać dzielenie, czyli a n plus jeden dzielimy przez a n, no i mamy tak, to będzie nasze a n plus jeden, czyli pięć przez dwa do potęgi n plus jeden podzielić, bo kreska ułamkowa nam zastępuje znak dzielenia, przez a n, czyli a n mamy tutaj. Następnie, gdy mamy dzielenie, to mnożymy sobie przez odwrotność, czyli przepiszmy pierwszy ułamek razy dwa do n przez pięć. No i tutaj oczywiście te piątki nam się ładnie skrócą i zauważcie, co nam zostanie. jeden przez. Tutaj mamy dwa do n, no i możemy sobie wykorzystać taki wzór, że gdy mamy mnożenie potęg o tych samych podstawach, tak jak tutaj, to wykładniki do siebie dodajemy. My mamy tę stronę i chcemy to sobie zamienić na mnożenie, czyli możemy zapisać, że to będzie dwa do potęgi n razy dwa do potęgi pierwszej, bo z tego oczywiście także otrzymamy dwa do n plus jeden razy dwa do n przez jeden. I teraz w mnożeniu możemy sobie to skrócić, czyli zobaczcie, ładnie nam się to skróciło, czyli otrzymamy jeden przez dwa do pierwszej, czyli jeden przez dwa, czyli otrzymaliśmy jedną drugą. Czyli ponieważ iloraz, czyli nasze Q jest stałe, ponieważ otrzymaliśmy jedną drugą, to oznacza, że to będzie ciąg geometryczny. No jak sprawdzić jego, e, jego monotoniczność? Czy będzie rosnący, malejący, stały na przykład? Otóż musimy znać A jeden oraz Q. No to jeżeli mamy wzór na ciąg, czyli tutaj, no to możemy policzyć sobie jego pierwszy wyraz. Czyli wyraz pierwszy to będzie pięć przez dwa do potęgi pierwszej, no bo w miejsce n podstawiamy jedynkę, czyli pięć podzielić przez dwa to dwie całe i pięć dziesiątych. Czyli przede wszystkim pierwszy wyraz jest dodatni, czyli A jeden jest większe od zera, czyli patrząc tutaj nas interesuje ta rubryka. No i jeszcze patrzymy sobie na Q. Skoro Q to będzie jedna druga, to znaczy, że Q należy do tego przedziału, czyli między zerem a jedynką, tu będzie należała jedna druga, czyli to oznacza, że ten ciąg będzie ciągiem malejącym.